Tutaj wersja pullover na klatkę piersiową. Jest parę różnic, chociażby to, że nie, nie ściągam tak mocno łopatek, nie, nie próbuję ich zgnieść i aktywować tutaj pleców, wręcz przeciwnie, ten tor ruchu czyli nie jest taki wgniatający do ławki, e, tylko tor ruchu jest, e, jakbyśmy sobie wyobrazili okrąg, e, maksymalnie i chcieli pociągnąć proste ręce maksymalnie e, po, po tym obwodzie. E, ruch w fazie, w fazie opuszczania W fazie opuszczania jest, jest nieco krótszy, jest to ruch na prostych rękach i w fazie pozytywnej jest on nieco dłuższy, jest tuż nad klatkę piersiową z maksymalnym dopięciem, ale też trzeba pamiętać o ułożeniu odpowiednio palców, gdzie tutaj te palce ściskam hantle rękami, a jednocześnie pcham ją właśnie mocno ku, ku przodowi. No i powolutku, powolutku właśnie będę gdzieś tam przechodził do jakiejś tu e, super serii.
I tu
Teraz drugi, druga część super serii.
nogi wysunięte do przodu.
E, tutaj zakres powtórzeń to są dwadzieścia powtórzeń, które wykonuję niezależnie od, e, niezależnie od czasu, który mi to zajmie. Najważniejsze jest tempo, e, czucie i e, pełne powtórzenia. Więc jeżeli czuję, że gdzieś po prostu moja sylwetka zaczyna się prostować, robię po prostu przerwę i, i oczekuję, robię taką przerwę w trakcie serii, czy rest pause, po to, żeby, żeby te powtórzenia były akurat tutaj z naciskiem dużym, dużym na technikę.
Miesięcznie. Czołówki wstępny. Bo lecimy tak naprawdę do dwudziestu. Z przerwą między, między powtórzeniami, tylko perfekcyjne powtórzenia.
Są to dipy montowane właśnie do, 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 do uchwytów, które mam na drewnianym raku. Bardzo stabilne, tym bardziej, że te rury faktycznie możemy powymieniać na, na grubsze wersje. Tutaj mocne pochylenie i wbrew pozorom można fajnie, fajnie trafić właśnie w górną część klatki piersiowej, co było moim kompletnie zaskoczeniem, gdzie, gdzie po prostu właśnie gdzieś na to pierwszy raz zerknąłem.
I znowu przerwa. piętnaście już.
No i postanowiłem faktycznie to ćwiczenie z mocno wyrzuconymi nogami do przodu Powtarzać, powtarzać, powtarzać i to stopniowo dało coraz lepsze czucie, coraz pełniejszy efekt. W tym pierwszym filmie fajnie było widać, kiedy, że, że tutaj mamy bardzo mocno spięte łopatki i te ćwiczenia plus oczywiście pompki zwykłe na poręczach dają właśnie taki fajny efekt, który jest związany z pracą nad, nad tymi mocno ściągniętymi łopatkami, dają ten nawyk pracy, a jednocześnie yy, mocno ściągniętych łopatek połączonych z pracą klatki piersiowej, więc nie ukrywam, że to ćwiczenie, jak i też ewentualnie zamiennik, czyli zwykłe pompki, ewentualnie na jakiejś elewacji, mogą tutaj mieć wpływ na to, że, że po prostu będziemy lepiej tą klatkę piersiową trenować.
I dead stretch. I rozciągamy maksymalnie.
Tutaj jest to czas, gdzie na koniec serii e, jeszcze jest rozciągnięcie, plus minus około czterdzieści sekund, czasem dłużej.
No i tu będzie czterdzieści sekund.
Stopniowo je pogłębiam, tak żeby czuć oczywiście komfort i stopniowe, stopniowe rozciąganie. Generalnie celuję tu w klatkę piersiową z lekkim oczywiście podparciem nóg w celu stabilizacji, w celu takim, żeby, żeby no mieć kontrolę jednak nad tym rozciągnięciem.
Możemy pogłębiać pozycję z czasem. Troszkę zmieniać.
Wolę takie rozciągnięcie lub ewentualnie gumy, ze względu na to, że wolny ciężar potrafi jednak gdzieś tam na maksymalne rozciągnięciu uciec, co też właśnie gdzieś tam po prostu skusiło mnie, bo później gdzieś rozciągałem się na koniec e, hantlą zza głowy i też wydaje mi się, że troszeczkę ten triceps gdzieś tam e, nieopatrznie naciągnąłem.
Plecy lekko napiąć. Kontrolowanie dziesięć sekund. I puścić. Z wdechem pogłębić rozciągnięcie.
E, no ale zobaczymy właśnie, jak to będzie jutro wyglądać. No i tutaj właśnie kończę tą serię. E, powolutku to, to, to rozciągnięcie jest coraz głębsze e, i, i na tym właśnie to polega, tak, żeby te, te łopatki ciągle były spięte. E, no i co, do zobaczenia. Zobaczymy, czy się przyjmie taka forma.